Witam ponownie. Podczas pracy ze stronami internetowymi, tak już sobie ciupiąc w tym HTML-u, możemy dojść do takiego wniosku, że no troszeczkę tutaj za mało kolorowo, przydałoby się troszeczkę stylu tutaj wpompować w tą stronę internetową. No i właśnie w 1992 roku padła po raz pierwszy raz taka propozycja. Technologią, która obecnie styluje właśnie te strony nasze internetowe, to jest CSS. Możemy spotkać się też z takim polskim określeniem kaskadowe arkusze stylów. No i właśnie w HTML-u też wymyślono takie rzeczy, które miały stylować ten tekst i tak dalej. Ale jednak CSS wyparł troszeczkę tego HTML-a, sprowadzając go do roli tylko takiego określacza struktury. Oczywiście jesteśmy dopiero na początku swojej drogi, więc rzeczy, które tutaj robimy, nie będą tak wybuchowe jak Komenda Główna Policji, ale do wszystkiego dojdziemy z czasem. No i właśnie, dla osób, które dopiero teraz zaczynają, mogę wspomnieć, że kiedyś istniało coś takiego, co określało się mianem najlepszej przeglądarki do ściągania innych przeglądarek. No albo też istniała taka inna, troszkę bardziej poprawna nazwa, czyli przeglądarka oświatowa. To był prawdziwy polonez Caro wśród przeglądarek, ponieważ że mimo daleko mu było do ideału, to jednak wzbudza sporą nostalgię. Panie i panowie, mowa tutaj o przeglądarce internetowej Internet Explorer. Teraz tworząc taką stronę internetową, no to w sumie nie musimy się za wiele martwić, ponieważ jeśli zrobimy coś dobrze na Chrome, to prawdopodobnie to będzie dobrze też działać na Firefoxie, Operze i tak dalej, i tak dalej. Ale tak jeszcze paręnaście lat temu, jak taka osoba, taki webmaster stworzył stronę internetową, przetestował ją na Chrome, przetestował ją na Firefoxie, na Operze, no i zaczął gryźć fotel, bo się okazało, że trzeba ją zacząć testować na Internet Explorerze. Wprawdzie nie była to przeglądarka lubiana przez wszystkich, wręcz przeciwnie, raczej wielu za nim nie przepadało. W największym odsetku to raczej byli deweloperzy, no ale mimo wszystko sporo osób jej używało, bo była ona po prostu przeglądarką domyślną. Zacznijmy sobie może już troszeczkę omawiać tego CSS-a. No i teraz pierwsze pytanie, jak działa CSS? Moja odpowiedź prosto. Jak w ogóle zacząć tworzyć CSS, czyli nasze style w dokumencie? No bardzo prosto. Po prostu otwieramy sobie tag style, zamykamy sobie tag style, no i pomiędzy tym piszemy nasze style. Tu mamy tag, a tu mamy klamry i tu wpisujemy style. Jeśli chodzi o składnię, to pierwszy człon to jest zawsze nazwa właściwości, a potem jest jego wartość. Czyli na przykład kolor czerwony, kolor tła zielony, wielkość czcionki 14 pikseli i tak dalej, i tak dalej.
Te nazwy właściwości, o których wcześniej wspomniałem, to są po prostu nazwy właściwości zdefiniowane wcześniej przez twórców CSS-a. Co zrobić, żeby te dwie rzeczy z sobą połączyć? Potrzebujemy jakiegoś punktu odniesienia. Najlepiej do tego celu wykorzystać klasę. Więc tu wpisujemy atrybut odpowiedzialny za przekazywanie klasy i wpisujemy klasę. No i właśnie, tutaj przychodzi dobry moment, żeby wytłumaczyć w ogóle, co to jest klasa. Można to porównać do ksywy. W szkole wymyślono ksywy rówieśnikom, żeby można było ich po tych ksywach wywołać. No i tak samo jest w CSS-ie. Klasę, czyli taką ksywę nadajemy tutaj. Aby odwołać się do klasy, wstawiamy kropkę. Wtedy nasz arkusz stylów już wie, że mamy do czynienia z klasą. Po kropce wpisujemy oczywiście nazwę tej klasy. No i tutaj właśnie między tymi klamerkami tworzymy zbiór właściwości, czyli wspomniana wcześniej składnia. Nazwa właściwości i jego wartość. Mamy już ostylowany pierwszy element. Takie klasy, które teraz tutaj zastosowaliśmy, możemy przypisać w zasadzie do każdego elementu na stronie, na naszym dokumencie. Oprócz klas bardzo często wymienia się też ID, do którego można się odwołać. No tak, można się do ID odwołać. No ale ID no to raczej powinniśmy używać na potrzeby JavaScriptu niż używać go w CSS-ie. Taką ciekawostką, jeśli chodzi o ID, jest to, że musi być ono unikalne, czyli nie powinniśmy tego używać więcej niż raz na dokument. Możemy też zrobić coś takiego, że określimy w jednej klasie jeden zespół cech, określimy w drugiej klasie drugi zespół cech, no i te dwie klasy z tymi dwoma grupami właściwości mogą spotkać się w jednym elemencie HTML. No i w tym momencie stworzy się taki miks dwóch stylów. I trzeba tutaj nadmienić też jedną bardzo ważną rzecz, mianowicie jeśli utworzymy dwie klasy lub więcej i te właściwości zaczną się powtarzać, to one się zaczną nawzajem wykluczać. Oznacza to, że z klasy pierwszej i drugiej zostanie wyłowiona tylko i wyłącznie jedna właściwość. Czyli jeśli mamy na przykład dwie klasy i w jednym mamy font size 14, w drugim font size 16, no to tylko jedna z tych właściwości zostanie faktycznie wybrana. CSS to bardzo przydatna technologia. Żeby sobie to sprawdzić, utworzymy sobie trzy strony. Strona główna, o nas i kontakt. No i stworzymy sobie taki nagłówek złożonych z różnych właściwości.
No i tutaj jeszcze taki specjalny apel, nie przejmujcie się, jeśli nie pamiętacie teraz wszystkiego, ponieważ wszystkie te nazwy właściwości, one przyjdą z czasem. Skupcie się na tym, żeby nauczyć się najpierw składnie tego CSS-a, a właściwości, jak będziecie je często ćwiczyć, no to w końcu wejdą Wam same do głowy. No i teraz tak, przychodzi szef i mówi, że nie podoba mu się kolor nagłówka, więc trzeba go zmienić. Tak więc zmieniamy, wchodzimy na jedną stronę, drugą stronę i trzecią stronę. Teraz jest bardzo prosto, bo tych stron mamy 3. Co by było, gdybyśmy na przykład ich mieli 300? Z pomocą tutaj przychodzą tak zwane linki, które zamieszczamy w tagu head i informujemy właśnie przeglądarkę, że chodzi o arkusz stylów. I tym sposobem możemy stworzyć jeden plik ze wszystkimi stylami i ten jeden plik podłączyć pod wszystkie pliki HTML-owe. Co powoduje, że jeśli zmienimy coś w tym pliku CSS, zmiany najdą na wszystkich stronach. No i teraz przychodzi do nas szef i mówi tak, że nie podoba mu się tło tego nagłówka, chcemy je zmienić na zielony. No i my odpowiadamy, że nie ma sprawy. Wchodzimy i zmieniamy. Na ten moment to będzie wszystko. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Do widzenia.